Naprawdę jest specyficzne, więc czas oczekiwania pewnie też. Zobaczymy.
Sajgonki już.
O, już są.
Tak.
Super.
Dodam trochę sosu słodko-kwaśne, żeby zamoczyć, albo pikantny.
To jest ostry.
Ostry i słodko-kwaśny.
Super, dziękuję bardzo. Mamy już sajgony. Dostaliśmy już sajgonki. Przed chwilą gadałem, że będzie długi czas oczekiwania, a one przyszły tutaj ekspresowo. trzy pięćdziesiąt płacimy za jedną, czyli jedenaście pięćdziesiąt za to, co widzicie tutaj. Mamy dwa sosy. Sosy są darmowe, jak to w Chińczyku bywa. Tu jest otra sos, tu jest łagodny sos. Sorry, dziesięć pięćdziesiąt, ja matematyki nie znałem. Ale no kurde, dobra cena. No od razu maczam w ostrym, ja się tutaj nie będę, wiesz. Mam nadzieję, że nie jest ostry tak jak w trójkącie Gemüse, bo skutki tego odczuwam do dziś.
Czy jest spustoszenie trójkąt?
Kurde, jestem ciekaw, czy to są z mięsem, bo nawet nie było w ogóle wyboru, czy to z mięsem, czy z warzywami. Pewnie z mięsem. Wjeżdżam w pierwszą. O, wow.
Z mięsem czy kapuszka?
Kapuszka, kapuszka. Sajgonka wege. Dobry sos ostry. Delikatnie ostry, nie jest to trójkąt Gemüse, spokojnie. Taki, myślę, dla każdego. Co jest w środku w sajgonkach? Ja nigdy nie wiem. Jakaś marchewka, jakaś kapusta. Makaron ryżowy chyba? Jakiś ogólnie miksa warzyw. Nie wiem, czy jakiegoś pora tu nie widzę. Chodzi to z sosem, jest to chrupiące, jest to gorące.